Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na test gorących nowości drogeryjnych, nowości marki Eveline Cosmetics. Mam do przetestowania 4 produkty, 3 z kolekcji Choco Glamour. Ogólnie ta kolekcja jest troszkę większa, poza produktami, na które ja się zdecydowałam, mamy również kremowe cienie, dwa błyszczące, jeden matowy, mamy maskę do ust oraz balsam. Ja kupiłam do przetestowania kremowy bronzer, jest on dostępny w dwóch wersjach, ja wybrałam sobie kolorek 01. Mam też cień i jest to dokładnie eyeshadow topper, mocno błyszczący cień topper do powiek, do aplikacji na mokro lub na sucho. Oraz wzięłam jeszcze pomadkę, jest to Vinyl Gloss Lip Liquid. Ja mam odcień 01 Ruby Chocolate i już tą pomadkę swatchowałam i ona jest bardzo jasna. I chyba nie o ten odcień mi chodziło, chciałam zamówić 02, no ale niestety się pomyliłam. Także myślę, że tą pomadkę połączę z konturówką, bo podejrzewam, że solo będzie dla mnie za jasna. Wzięłam jeszcze do przetestowania bazę, jest to baza z serii Better Than Perfect. Mamy tutaj ultra wygładzającą bazę pod makijaż z ceramidami, kolagenem, kwasem hialuronowym oraz witaminami. Nie ukrywam, że jestem jej bardzo ciekawa, dlatego że podkład z tej serii uwielbiam, używam go na co dzień, także mam nadzieję, że ta baza również będzie fajna. Poza produktami, na które ja się zdecydowałam, wyszło też kilka innych nowości, m.in. baza z serii Wonder Match, multipeptydowe serum na porost rzęs i brwi. Mamy też paletę do konturowania twarzy dostępną w dwóch odcieniach. Mamy też nowy rozświetlacz prasowany z serii Variete oraz nową wersję kolorystyczną paletki dziewiątki. Jest to paletka Gimme More, ale jeśli chodzi o ostatnie dwa produkty, niestety jak zamawiałam kosmetyki na stronie Hebe, to nie były one jeszcze dostępne. Także przechodzimy sobie do testu, zaczniemy od bazy. Kosztuje ona 36,99, pojemność 30 ml. Ma być to ultra wygładzająca baza pod makijaż z serii Better Than Perfect, która natychmiast wyrównuje strukturę skóry i zmniejsza wydzielanie sebum. Zauważalnie wygładza i nadaje skórze efekt blur. Kwas hialuronowy, witaminy C i E oraz kolagen i ceramidy nawilżają, regenerują i zmniejszają widoczność drobnych linii i niedoskonałości. Baza komfortowo aplikuje się i przedłuża trwałość makijażu. Także przechodzimy sobie do rzeczy. Będę dzisiaj używać mojego zaufanego podkładu, czyli podkładu Eveline Better Than Perfect. Więc po nałożeniu podkładu na tą bazę będę mogła Wam powiedzieć, czy faktycznie jest jakaś różnica, czy ta baza daje jakieś efekty. Oczywiście będę w tym makijażu chodzić cały dzień, no i zobaczę, jak to będzie z trwałością, czy faktycznie będzie ona przedłużona. Jak widzicie, baza ma delikatny kolor, w odczuciu jest ona lekko kremowa, ale też taka jakby lekko silikonowa. Mam wrażenie, że ma bardzo podobną formułę jak baza z Benefitu The Professional, a to jest dobry znak, bo baza z Benefitu bardzo ładnie wygładza. Faktycznie powoduje, że te pory jakby są troszeczkę zmniejszone, troszkę wypełnione, daje fajny efekt blur. Także jeżeli ta baza będzie dawała podobny efekt jak baza z Benefitu, no to myślę, że może być to drogeryjny hit. Rozprowadza się naprawdę bardzo fajnie, bez żadnego problemu.
Nie robi żadnych zamazów, nie robi smug. Na skórze tego koloru nie widać, także można powiedzieć, że jest to baza transparentna. Ma ona delikatny zapach, ale dla mnie jest taki raczej neutralny, także mi nie przeszkadza. Jeśli chodzi o efekt, no to muszę przyznać, że jest widoczny. Z tej strony mam tą bazę, z tej strony jej nie mam. I patrząc z bliska do lusterka, widać, że skóra z tej strony jest bardzo mocno wygładzona. Ta baza faktycznie daje podobny efekt jak produkt z Benefitu. Moim zdaniem skóra jest lekko zmatowiona, pory są zdecydowanie mniej widoczne, a przy tym ta skóra jest taka lekko śliska, więc myślę, że podkład fajnie będzie się na nią nakładał, ale nie jest to taka warstewka, którą dają stricte silikonowe bazy. Także naprawdę spoko się to prezentuje. Jeśli chodzi o bazę z Benefitu, to zazwyczaj używam jej na większe wyjścia, na imprezy. Nakładam ją punktowo, daję w tym miejscu, na brodę, na czoło i ona przepięknie wygładza, fajnie utrwala makijaż, wypełnia troszeczkę te pory, ale też powoduje, że podkład się nie wyświeca. Także jest to naprawdę świetny produkt, no ale niestety bardzo, bardzo drogi, więc jeżeli drogeryjna baza z Eveline będzie dawała podobny efekt, będzie się zachowywała podobnie, no to myślę, że warto będzie się nią zainteresować. Zanim przejdziemy dalej, nałożę podkład. Jak wspominałam, będzie to podkład Eveline Better Than Perfect. Mam tutaj kolorek 03 Light Beige. Pod oczy dam mieszankę korektora Essence oraz korektora Eveline Wonder Match. Tutaj mam dziesiątkę, tutaj dwudziestkę. Także nałożę podkład, nałożę korektor i przejdziemy sobie do testu kremowego bronzera. Podkład nałożony i powiem Wam, że na tej bazie wygląda on naprawdę świetnie. On sam w sobie jest super, ale moim zdaniem ta baza spowodowała, że wygładzenie jest jeszcze bardziej spotęgowane. Ta skóra wygląda na wyblurowaną, chociaż jeszcze nie nałożyłam pudru. I dodatkowo mam wrażenie, że ta baza dała troszeczkę więcej matu. Podkład sam w sobie ma wykończenie naturalne, bardzo świeże, a jeśli chodzi o połączenie tych dwóch produktów, no to wyszedł taki trochę soft matte, ale muszę przyznać, że bardzo mi się to podoba. Zdecydowanie widać to wygładzenie, widać ten blur, więc baza dała radę. Lecimy sobie teraz z bronzerem, jest to bronzer Choco Glamour. Jest to lekki kremowy bronzer do konturowania twarzy, zawiera skwalan i witaminę E, które nawilżają i wygładzają skórę. Ja mam wersję kolorystyczną 01. Mamy tutaj aż 20 gramów, także naprawdę duża pojemność. Jego cena to 41,99. Odcień tego bronzera bardzo mi się podoba, bo on jest lekko oliwkowy, mam wrażenie, że może nawet delikatnie żółtawy, ale to wszystko jest bardzo wyważone. Na swatchu prezentuje się super, myślę, że będzie to idealny kolor dla mnie. Co do formuły, mam wrażenie, że jest ona lekko tłusta. Jak dotykam tego produktu palcem, to on się od razu rozpuszcza i nakłada się go bardzo dużo. Konsystencją przypomina mi dosyć mocno bronzer z Inglota. Chodzi mi o ten bronzer w postaci wkładu. On też był taki lekko tłustawy, szybko się rozpuszczał, więc możliwe, że będzie to coś podobnego. W ogóle jak przyciskam ten produkt, to zobaczcie, że od razu tworzy się dziura, także on jest ultra kremowy. Biorę sobie czystą gąbeczkę, wtłoczę trochę tego bronzera i będę go nakładać na skórę. Bronzer rozprowadza się dosłownie jak masło, bez żadnego problemu, przepięknie się blenduje.
Wygląda na razie dosyć naturalnie, ale nałożyłam go bardzo mało, także myślę, że zaraz go delikatnie zbuduję. Jest to ogólnie seria Choco Glam, więc spodziewałam się, że ten bronzer będzie pachniał czekoladą. Niestety jest to ultra delikatny zapach, praktycznie w ogóle go nie czuć. Może jest to jakaś nuta czekolady, ale ona jest raczej sztuczna, także nie jest to zapach, na który liczyłam, ale co do samego produktu wygląda genialnie. Jest to bardzo naturalny, delikatny efekt. Przepięknie się to prezentuje. Spróbuję dołożyć w ten sposób, nałożyć troszeczkę więcej na gąbkę, delikatnie odcisnąć i trochę ten bronzer zbudować. No i jak widzicie, w ten sposób można łatwo przesadzić. Będę musiała wziąć zaraz gąbeczkę od podkładu i to delikatnie rozklepać. Właśnie z racji tego, że ten produkt jest ultra kremowy, ultra delikatny, no to niestety trzeba uważać. Wystarczy, że dotknęłam dwa razy, docisnęłam troszeczkę i przełożyło mi się bardzo dużo produktu. Także biorę sobie gąbkę do podkładu i będę to wszystko blendować. Jak dotykam swatcha, to mam wrażenie, że ten bronzer jest lekko zastygający. Zostaje na wierzchu warstwa, która jest mokra, ale pod spodem ten bronzer troszeczkę zastygł. Jednak jak pocieram go mocniej, to widzę, że on się rozprowadza, rozciera, także jest cały czas plastyczny. Po uspokojeniu tego bronzera gąbeczką od podkładu wygląda to super, jestem bardzo zadowolona z efektu. Przejdę sobie teraz na drugą stronę, wszystko wyrównam. Nałożę róż z Eveline, jest to róż kremowy z serii Wonder Match, kolorek 05. Nałożę też kremowy rozświetlacz, będzie to NAM Smart Jelly Highlighter odcień 01 California Sun i przejdziemy sobie do makijażu oczu. Makijaż twarzy skończony, także przechodzimy sobie do kolejnej nowości marki Eveline. Mam tutaj cień topper z serii Choco Glamour. Swoją drogą ta kolekcja wygląda naprawdę przepięknie, szata graficzna jest super, wszystko się zgadza, bo mamy tutaj brąz, mamy złoto, także faktycznie jest to takie Choco Glamour. Jeśli chodzi o ten cień, jego pojemność to 3,5 grama, kosztuje 31,99. Mamy tutaj szampańsko-złotą bazę i mnóstwo srebrnych drobinek. Myślę, że na swatchu będzie widoczny potencjał tego cienia. Wygląda naprawdę zjawiskowo. Także przechodzimy sobie do aplikacji. Zrobiłam podstawę matami i cień będę oczywiście nakładać bez żadnej bazy, będę go nakładać palcem. I zaraz zobaczymy, a właściwie już widzimy, jak ten cień wygląda. No on jest po prostu boski. Jest to cień, który daje bogaty, mocny efekt. Jest to efekt iskierek na powiece, ale z drugiej strony bardzo mi się podoba, że ten cień ma dosyć mocną bazę, ma dużo koloru, bo ta baza podbija jeszcze te iskierki i prezentuje się to genialnie. Jeśli chodzi o cenę, no to moim zdaniem ona nie jest super niska, bo jest to jeden cień drogeryjny i kosztuje 32 zł.
Ale patrząc na swoją powiekę, myślę, że on jest wart swojej ceny, bo daje naprawdę spektakularny efekt. Porównując ten cień na przykład do topera z Claresy, który ostatnio testowałam i który kosztuje w cenie regularnej 25 zł, to moim zdaniem jest to niebo a ziemia. Ten cień wygląda genialnie, cień z Claresy wyglądał średnio, dawał średni glow i do tego był bardzo suchy, nie chciał się aplikować. Ten cień jest taki sucho-kremowy, on nie jest super kremowy, nie jest super miękki, ale to nie jest na tyle suchy produkt, że nie chce się transferować na palec, a nawet jeżeli się przetransferuje, to nie chce się przyklejać do powieki. Tutaj nie ma żadnego problemu, jak widzicie nałożyłam ten cień bez żadnej mokrej bazy. No i wszystko się przepięknie przykleiło, nic mi się nie osypało. Jest to efekt czystej tafli z milionem drobinek, nałożył się on bardzo równomiernie, nie ma żadnych prześwitów, bo mamy tej bazy kolorystycznej sporo, więc ona pokrywa nam ładnie powiekę. Tutaj macie stronę bez tego cienia, tutaj stronę z cieniem. Miałam ten cień nałożyć na połowę powieki, ale powiem Wam, że jak zaczęłam go aplikować, to naprawdę nie mogłam się powstrzymać. Także w końcu nałożyłam go na całą powiekę, ale przynajmniej będzie dobrze widać, jak on wygląda, jaki jest jego kolor, jakie jest wykończenie. Pokażę Wam go jeszcze na swatchu i na palcu. Tutaj macie swatch, gdzie ten cień jest troszeczkę rozproszony, rozciągnięty, a tutaj macie palec, gdzie ten cień jest nałożony w dużej ilości, no i wygląda po prostu jak taki płynny metal. Na opakowaniu mamy napisane, że możemy ten cień aplikować na sucho, czyli tak jak ja to teraz robię, ale możemy go też dawać na mokro, wtedy ma być jeszcze intensywniejszy, jeszcze mocniejszy. Także zaraz zmoczę pędzelek, zrobię swatcha i zobaczymy, jaka będzie różnica. Wzięłam sobie pędzelek, którym wcześniej nakładałam cień matowy w załamanie i delikatnie blenduję granice, łączę sobie mat z błyskiem, ale nie mogę zbyt mocno przeciągać, bo widzę, że te drobinki troszeczkę się rozpraszają, troszeczkę latają. Także tylko muskam sobie skórę. Ok, wygląda to naprawdę pięknie, troszkę drobinek pojechało mi do góry, ale szczerze mówiąc mi to nie przeszkadza, na co dzień na pewno nie będę nakładać tego cienia na całą powiekę, tylko będę go traktować jako akcent, może dawać w kąciku, może na środek powieki, ale jak będę szła na jakąś imprezę, to myślę, że chętnie nałożę go tak jak dzisiaj, czyli na całą powiekę i nie będzie mi przeszkadzać to, że drobinki będą w załamaniu, bo będą one dawały wtedy taki bardziej trójwymiarowy efekt. Tak wygląda cień nałożony na mokro i faktycznie różnica jest widoczna. On się zrobił troszkę bardziej intensywny, jeśli chodzi o odcień. Mam wrażenie, że nawet troszeczkę ciemniejszy, ale jeśli chodzi o błysk, no to moim zdaniem obydwa wykończenia są przepiękne. Także ja osobiście wolę nakładać takie cienie na sucho, bo mam wrażenie, że mam nad nimi większą kontrolę, a nakładane na mokro mogą wyglądać nierównomiernie, mogą być prześwity.
No ale jeżeli Wy lubicie takie mokre wykończenia, no to myślę, że ten cień w tej formie również się sprawdzi. Poza kamerą wytuszuję sobie rzęsy, nałożę kredkę na linię wodną i przejdziemy do testu pomadki. Pomadka nazywa się Vinyl Gloss Lip Lacquer, kosztuje 34,99, ma być to produkt o wykończeniu winylowym. Ja mam odcień 01 Ruby Chocolate i niestety kupiłam ten odcień przez pomyłkę. Chciałam kupić odcień 02, bo był bardziej nudziakowy i troszkę ciemniejszy, ale nie wiem dlaczego wrzuciłam do koszyka 01. Także dzisiaj ten kolor sobie przetestujemy. No i jak widzicie, jest dosyć mocno różowy. Myślę, że może być dla mnie troszkę za jasny. Oczywiście nałożę tą pomadkę na usta, zobaczymy, jaki jest kolor, jaka jest formuła, ale potem sobie ją zmyję, dam troszkę ciemniejszą konturówkę. Jest to Eveline Variete w kolorze 01 Nude i na to jeszcze raz nałożę pomadkę. Niestety od razu widać, że ta pomadka jest dla mnie za jasna. Ja w takich kolorach nie chodzę, niedobrze się w nich czuję. Niby jest to róż, ale on jest taki jakby mleczny, troszkę rozbielony. Także nie wiem, czy jest to do końca odcień Ruby Chocolate, bo taki odcień kojarzyłby mi się bardziej z takim różowo-czekoladowym kolorem, a nie z takim jasnym, białym różem. No ale okej, nałożę tą pomadkę na całe usta i zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Pomadka pachnie czekoladą, syntetyczną czekoladą, także ten zapach jest bardzo podobny jak w przypadku bronzera, tylko tutaj ten zapach był ultra subtelny, tutaj jest troszeczkę mocniejszy. Jeśli chodzi o efekt na ustach, to powiem Wam, że wygląda to ładnie, wygląda to świeżo, soczyście. Przy nałożeniu bardzo małej ilości produktu kolor jest intensywny, także ta pomadka ma dosyć dużo pigmentu, rozłożyła się równomiernie, nie ma żadnych zamazów, nie ma prześwitów, także formuła jest całkiem ok. Jest to, powiedziałabym, formuła takiego mocniej kryjącego błyszczyka, bo nic tutaj nie zastyga. Także podejrzewam, że trwałość tego produktu nie będzie wybitna, ale ogólnie wygląda to spoko, tylko że niestety nie jest to mój kolor. Zmyłam sobie tą pomadkę, nałożyłam konturówkę Eveline Variete w odcieniu 01 Nude, obrysowałam nią usta, nałożyłam trochę pomadki, wszystko rozblendowałam palcem. I myślę, że w tym momencie wygląda to naprawdę super. Także ten konkretny odcień dla mnie do noszenia solo jest niestety za jasny, ale w połączeniu z ciemniejszą konturówką bardzo mi się to podoba. Makijaż skończony, także przechodzimy sobie do podsumowania nowości Eveline Cosmetics, które dzisiaj z Wami testowałam. Zaczynamy od bazy. Jest to ultra wygładzająca baza z serii Better Than Perfect. No i muszę przyznać, że sprawdziła się super. Sam podkład z serii Better Than Perfect wygląda na skórze przepięknie, ale mam wrażenie, że w połączeniu z tą bazą prezentuje się to jeszcze lepiej. Baza jeszcze bardziej podbiła wygładzenie, wyblurowała skórę, pory są wypełnione, nic się nie pozbierało, nic nie powchodziło w załamania. Także baza faktycznie jest ultra wygładzająca, blurująca, zachowuje się na skórze bardzo podobnie jak baza z Benefitu The Professional i myślę, że będzie również utrwalająca, bo mam ten makijaż na skórze około 2 godziny i wygląda tak, jakbym go nałożyła przed chwilą.
Lecimy sobie z drugim produktem, czyli z bronzerem. No i jak dla mnie kolejny hicior. Bardzo kremowa konsystencja, rozprowadza się na skórze bez żadnego problemu, wygląda idealnie. Jeśli chodzi o gramaturę, to mamy tutaj aż 20 gramów, więc myślę, że będzie to produkt bardzo wydajny. Jest on mocno napigmentowany, więc trzeba trochę uważać, żeby nie nałożyć zbyt dużo, ale z drugiej strony, jeżeli nałożymy tego bronzera zbyt dużo, jeżeli z nim przesadzimy, no to jest on na tyle plastyczny, że bez problemu go rozblendujemy, rozciągniemy i osiągniemy delikatniejszy efekt. Także jeśli chodzi o ten bronzer, jestem bardzo zadowolona. Myślę, że Eveline zrobiło dobrą robotę. Szczerze mówiąc, czekałam, liczyłam po cichu, że marka Eveline w końcu wypuści swój kremowy bronzer, także się doczekałam i nie jestem zawiedziona. Myślę, że formuła jest genialna, kolor jest przepiękny, także jeżeli się zastanawiacie, no to myślę, że warto. Kolejny produkt, który dzisiaj testowałam, to cień topper z serii Choco Glamour. No i jak dla mnie jest to totalny sztos, jest to najlepszy produkt z tego filmu. Tak naprawdę wszystkie kosmetyki mi się spodobały, wszystkie mi się dobrze sprawdziły, ale gdybym miała powiedzieć o jednym najlepszym, no to byłby to właśnie ten cień. Daje on na powiekach po prostu spektakularny efekt, jest to mokra tafla, jest to przepiękny taki złoto-szampański odcień, plus dodatkowo miliony drobinek, które się przepięknie iskrzą. No naprawdę wygląda to fenomenalnie, także jeżeli chodzi o ten cień, serdecznie Wam go polecam. Myślę, że jest to fajna opcja uzupełniająca, jest to produkt biżuteryjny, który możemy dać w wewnętrznym kąciku, możemy dać na środek powieki, możemy dać tak jak ja na całą powiekę i wtedy osiągnąć efekt wow, a możemy tylko delikatnie dotknąć tego cienia, wklepać sobie w powiekę i osiągnąć efekt iskierek bez bazy kolorystycznej. Także moim zdaniem jest to perełka, niby tylko jeden produkt, ale mamy mnóstwo możliwości, możemy osiągnąć różne efekty, mocniejsze, delikatniejsze, możemy nakładać na sucho, możemy dawać na mokro. Naprawdę serdecznie polecam, myślę, że jest to rewelacyjny produkt. Ostatni kosmetyk to pomadka, jest to Vinyl Gloss Lip Lakier. No i powiem Wam, że jest ok, wygląda ładnie. Produkt zachowuje się trochę jak kremowy błyszczyk, bo mamy błyszczące wykończenie, a przy tym dosyć mocny pigment, intensywny kolor. Nakłada się bez żadnego problemu, nie ma zamazów, nie ma prześwitów. Także jeżeli lubicie tego typu wykończenia, to myślę, że warto się tymi pomadkami zainteresować. Dostępne są 3 odcienie. Jeśli chodzi o ten film, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Powiem szczerze, że makijaż mi się mega podoba, wyszło super, wszystkie produkty mi się dobrze sprawdziły, także myślę, że chętnie będę tych kosmetyków używać. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!